Już 10. odcinek moich odcinków Invizimals Nowa Drużyna. W tym odcinku pokażemy karty złote. Karty złote to na przykład, już pokażę, Jungles, czy Junglus, jakoś tak. Na przykład jeszcze mamy Unicorna. Tutaj się wyjęło podwójnie. Unicorna mamy tutaj na przykład. Taka karta złota trafia się jedna na cztery saszetki. Może się trafić albo złota, albo srebrna, bo to razem się trafiają jedna na cztery saszetki. Ale karty złote to są max. Jak większość takich specjalnych. Z kart specjalnych tylko metalowe są na przykład kolty czy pupy i kolty, ale o tym na razie dzisiaj nie rozmawiamy. Chciałbym jeszcze tylko przypomnieć, że od 22 sierpnia 2016 roku rozpocznie się nowa seria moich filmików, czyli Invizimals Mroczne Wyzwania. To będą filmiki z tej poprzedniej kolekcji. No i jeżeli oglądacie ten odcinek po tym terminie, to zapraszam do oglądania już teraz, jeżeli jesteście ciekawi.